To ja odliczam, dobrze? Trzy, dwa, jeden, start. Proszę Państwa, co tutaj są za emocje? Właśnie trwa konkurs, jak Państwo widzą. Dwie pozytywnie zakręcone y, panie i pan, który...
Panie i pan, który próbuje dać radę.
O, ale lekko, lekko mu y, idzie. Jesteśmy w takim miejscu na Karpackim Jarmarku Turystycznym, gdzie Nadleśnictwo Ustrzyki y, prezentuje y, przeróżne y, propozycje związane oczywiście z y, lasem. No proszę bardzo, proszę. Zobacz, jak im świetnie idzie.
Swoje stoisko, mamy cięcie drewna, ale nie tylko.
A my już idziemy do pana nadleśniczego, Nadleśnictwo Ustrzyki i pan, i pan,
Dolna, tu proszę Państwa konkurs jedzenia borówek na czas. A o tym już teraz?
i pan Maciej Szpiech, nadleśniczy. Witamy bardzo serdecznie.
Witam serdecznie, Darz Bór.
Daszbur, e, tak właśnie, za nami też. To, to wszystko to zwierzęta, które można tutaj spotkać, tak? W okolicach Ustrzyk.
Oczywiście, nasze podkarpackie lasy i lasy Nadleśnictwa Ustrzyki Dolne są pełne zwierza. Szacujemy, że niedźwiedzi możemy mieć około osiem, około osiem dziewięć sztuk na terenie naszego nadleśnictwa. W watach wilków nie zliczę, a o jeleniach, dzikach, sarnach to, to nie będę wspominał, bo są to gatunki pospolite.
Panie nadleśniczy, dziś w programie Lato w Regionach pokazujemy, co najlepszego w Ustrzykach. Proszę popatrzeć, właśnie zaczął się konkurs kolejny.
Tak, można owszem zobaczyć, jak tniemy tą ciężką pracę w lesie, tradycyjną, natomiast w tym momencie konkurs ekologiczny. Właśnie dzieciaki pałaszują dary lasu, mają nieco utrudnioną tą rolę, bo, bo bez użycia rąk. Zobaczymy.
Ale borówki z ustrzyckich lasów.
Oczywiście z ustrzyckich lasów ekologiczne, czyściutkie, polecamy skarby bieszczadzkich lasów.
Przyjeżdżając do Ustrzyk, no oczywiście nie da się, idąc na spacer, nie wejść na teren lasów państwowych.
Oczywiście tak, lasy są otwarte, zapraszamy, wręcz zapraszamy na nasz teren. Bylibyśmy obrażeni, że ludzie, którzy przyjeżdżają w Bieszczady, nie korzystają z atrakcji, które dla nich przygotowaliśmy. Jest mnóstwo szlaków turystycznych, ścieżek edukacyjnych, mnóstwo miejsc wypoczynków. Można przyjechać samochodem, zaparkować, wsiąść na rower, powędrować. Również zimą mamy atrakcje, bo jest pełno tras biegowych, do narciarstwa biegowego, skiturowego. Wszystko, co sobie człowiek zamarzył, może znaleźć na terenie lasu.
Zostańmy właśnie przy tych trasach, które trasy już teraz może na przykład polecić pan rodzinom.
Ja osobiście, no, no chyba to najbędzie najrzetelniejsze z mojej strony.
Najlepsza rekomendacja.
Tak, najlepsza rekomendacja. Ja uwielbiam trasę na Żukowie, dlatego że e, można tam spokojnie dojechać samochodem, e, spokojnie powędrować, a po prostu widoki zapierają dech w piersiach, bo z lewej strony widać e, pięknie Ustrzyki Dolne, a z prawej strony e, na pierwszym planie widać zalew, a dalej już widać pięknie Połoniny.
Widoki zapierają dech w piersiach, a o której godzinie warto wstać rano, by zobaczyć przynajmniej jedno z tych zwierząt?
Myślę, że to jest taka nieludzka godzina, bo to są świty, żeby, żeby spokojnie spotkać jelenia, pasącą się sarnę.
Nie jest to kłopot, bo, bo, bo na tych ścieżkach one wciąż przemykają. Tutaj jest mnóstwo tych ścieżek y, zwierząt. Y, tak jak mówiłem wcześniej, one są pospolite. No tylko ta nieludzka godzina. Y, czwarta rano, piąta rano, o brzasku. Wtedy najłatwiej tą zwierzynę spotkać, y, spotkać na łąkach.
Jeszcze krótko, panie nadleśniczy, albo długo, powiedzmy też o ważnej roli edukacyjnej, tak? Bo także wiele, wybierając się do ustrzyckich lasów, no można znaleźć takie miejsca, tak?
No oczywiście tak, tak, tak.
Gdzie wiele informacji ważnych, ciekawych znajdziemy.
Tak jest. Leśnicy to wiadomo, oczywiście w pierwszej kolejności dbamy o ten zasób, jakim jest las, no, powiększamy go, ale nie zapominamy o naszej roli społecznej. A tą rolą społeczną jest właśnie prawidłowa edukacja nie tylko dzieci, młodzieży, ale i również dorosłych. Drzwi nadleśnictwa stoją otworem i wystarczy tylko wcześniej się umówić, zawsze znajdziemy czas na to, żeby przeprowadzić zajęcia edukacyjne dla... Lubimy grupy, wiadomo, im większa, tym, tym docieramy do, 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 do większej y, rzeszy y, tych turystów. Ale jeżeli się nawet y, pojawi pojedynczy turysta, znajdziemy dla niego czas, żeby mu troszeczkę opowiedzieć, jak jest las skonstruowany.
A czego te zajęcia dotyczą? Pokrótce.
A to jest wszystko. W, w zasadzie można powiedzieć wszystkie procesy, które, które zachodzą w lesie. Od tych najprostszych, y, czyli co my robimy tak naprawdę, bo, bo często jak wygląda praca leśnika, czym się, czym się zajmujemy.
Jak wygląda praca?
Potem o tym, co możemy w tym lesie spotkać, jak się zachowywać w ogóle w tym lesie, jak wykorzystywać ten zasób, jakim jest las.
Ja tak patrzę, borówki się skończyły. Podobno najlepiej smakują te zebrane własnoręcznie i osobiście, prawda?
A oczywiście, że tak.
Bardzo dziękujemy za rozmowę i za te informacje.
Powodzenia, zapraszamy do lasu.
Oczywiście zapraszamy do Ustrzyckich Lasów, a my zapraszamy Państwa dziś przez cały dzień w programie Lato w Regionach do Ustrzyk, do Ustrzyk Dolnych. Proszę popatrzeć, jak tu jest pięknie. A razem z nami burmistrz Ustrzyk Dolnych, Bartosz Romowicz. Impreza cały czas trwa. Coraz więcej ludzi tutaj przyjeżdża, sporo turystów.
Faktycznie obserwujemy od jakiegoś czasu taki progres ilości turystów w Ustrzykach Dolnych, ogólnie w Bieszczadach, bo na to składa się pewnie wiele czynników, między innymi to, co się dzieje poza, granic- poza granicami kraju, ale my do tego się dostosowujemy i przyjmujemy wszystkich z chęcią. W tamtym roku właśnie podczas Lato w Regionach miałem taką sytuację, że przyjechali do nas turyści z Polski i mówią, że ostatni raz tu byli mając osiem lat, teraz mają czterdzieści osiem, czyli po czterdziestu latach wracają do Ustrzyk, dlatego zapraszamy serdecznie.
Skoro zapraszamy, to jest okazja, by powiedzieć o takim troszeczkę potencjale turystycznym tego miasta. Co to miasto może dziś zaproponować?
Faktycznie to Ustrzyki, niezależnie od pogody, mają coś do zaoferowania, bo tak jak jest dzisiaj, pięknie słonecznie, to mamy czy to piękny park pod dębami, gdzie dzieciaki mogą spokojnie się na placu zabaw pobawić, czy mamy siłownię plenerową, czy mamy tor pump track, czy też piękny basen odkryty, gdzie tak naprawdę można spędzić całe, całe dwa dni, sobotę, niedzielę i podejrzewam, że nikt nie zauważy, jak nam czas upłynął. A z drugiej strony, jak jest też y, pogoda deszczowa, to mamy chociażby Muzeum Młynarstwa i Wsi. Mamy także e, w okolicy miejsca, gdzie można również e, przy regionalnych produktach e, tradycyjnych spędzić mile wieczór, więc tak naprawdę na każdą pogodę i na każdą porę roku Ustrzyki są otwarte.
Panie burmistrzu, zapraszamy w takim razie do Ustrzyk. Kartka pocztowa dla pana specjalnie przygotowana przez nas.
Dziękuję bardzo.
Proszę ją zaadresować i do telewizji przysłać. My dziś przez cały dzień opowiadaliśmy państwu w programie Lato w Regionach, jak na Podkarpaciu, w Ustrzykach Dolnych. Jest ciekawie, co tu robić. Ty już znalazłaś coś dla siebie?
Jak najbardziej. Jeden szlak turystyczny, pieszy, jak najbardziej chętnie skorzystam, ale to nie tylko.
Na pewno wycieczki piesze, na pewno wycieczki piesze, chociaż no tak, nie, a, a <laughs> nie w tych butach.
Na pewno, na pewno. Ale szpilki można zamienić na buty sportowe, jak najbardziej.
Proszę Państwa, my zapraszamy do Ustrzyk Dolnych dziś jeszcze cały czas, bo Karpacki Jarmark Turystyczny trwa. Jutro natomiast program Lato w Regionach, no także kilkanaście kilometrów stąd. Będziemy w Arłamowie, bo tam dziś już rozpoczęła się duża muzyczna impreza, Festiwal Disco Polo w Arłamowie. Jutro z gwiazdami tego koncertu w programie Lato w Regionach także będziemy rozmawiać. Ale na razie jesteśmy cały czas w Ustrzykach, a więc teraz jeszcze tak na koniec, żegnając się z widzami T V P trzy, zapraszamy na scenę. Tu co prawda Bieszczady, ale na scenie zespół Tatry już dzisiaj występował zespół Tatry i to z Londynu. Żegnamy się w takim razie muzycznie i mówimy do zobaczenia.
Do, do zobaczenia, widzimy się jutro.
Jutro, jutro dziewiąta czterdzieści pięć, Lato w Regionach ponownie z Podkarpacia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.